Porozumienie dwudziestu siedmiu państw w sprawie broni dla Ukrainy. Szczegóły porozumienie niemal trzydzieści państw przekażą broń Ukrainie. dwadzieścia siedem państw, w tym Wielka Brytania, inne kraje europejskie i U S A, zgodziło się przekazać Ukrainie więcej broni, środków medycznych i innej pomocy wojskowej, podała stacja Sky News. W ten sposób kraje chcą wesprzeć Kijów w walce z agresją Rosji, a pomoc zadeklarowały również te rządy, które dotychczas nie chciały słać amunicji do zaatakowanego państwa. Według Sky News, brytyjski minister obrony Ben Wallace zorganizował w piątek wieczorem wirtualną konferencję państw darczyńców w sprawie pomocy wojskowej dla Ukrainy i każdy z uczestniczących w niej krajów zgodził się wnieść swój wkład. Państwa miały zadeklarować do przekazania zarówno pomocy takiej jak amunicja, broń przeciwpancerna i przeciwlotnicza, nazwanej śmiercionośną, oraz na przykład środków medycznych. Media. Broń na Ukrainę wyślą też kraje, które wcześniej nie chciały tego zrobić. Uczestnicy konferencji uważają ponadto, że możliwe jest przekazanie tej pomocy nawet teraz, gdy niemal na całym terytorium Ukrainy toczą się walki z siłami rosyjskimi. Sky News nie podaje listy krajów deklarujących przekazanie pomocy, ale zaznacza, że są wśród nich takie, które wcześniej były przeciwne wysyłaniu broni na Ukrainę, ale zdecydowały się to zrobić po tym, jak prezydent Rosji Władimir Putin wydał rozkaz inwazji. Dodatkowo wśród dwudziestu siedmiu krajów mają być się takie, które nie należą do NATO. Zełenski informuje o dostawach broni na Ukrainę. Koalicja działa. W sobotę informacje o broni jadącej na Ukrainę przekazał prezydent Wołodymyr Zełenski. Nowy dzień na froncie dyplomatycznym rozpoczął się od rozmowy z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem, napisał na Twitterze. Jak uściślił, do jego kraju jedzie broń i sprzęt od naszych partnerów. Koalicja antywojenna działa, zapewnił przywódca Ukrainy.